Partnerem podcastu jest O L X, serwis z ogłoszeniami o pracę.
Praca szuka człowieka w Radiu Złote Przeboje.
Praca szuka człowieka. No właśnie, może wy szukacie pracy. Odeta Moro, dzień dobry. Dziś obok mnie Ania Janowczyk, kobieta, która zajmuje się rozwojem kategorii praca w O L X, co oczywiście oznacza, że porozmawiamy o pracy. Na rynek co chwilę wchodzi nowe pokolenie. Jak na ten rynek fachowo i dobrze wejść? Czy jest jakaś metoda?
No właśnie, myślę, że to jest fajna cecha charakterystyczna nowego pokolenia, że oni nie mają jednej konkretnej metody, że oni są bardzo elastyczni, że oni wchodzą różnymi sposobami na ten rynek, mają swoje wymagania, one są bardzo różnorodne i pracodawca ma dosyć trudne zadanie, bo musi się nauczać zarządzać tą różnorodnością i musi nauczyć się podchodzić do pracowników młodego pokolenia inaczej niż podchodził do, do tych starszych pokoleń.
Ale zabrzmiało to tak, jakby pracodawca miał mieć otwarty umysł, a czasami te korporacje, te korporacje, <laughs> zabrzmiało taką grozą, nie mają takiego podejścia.
No nie chcę tak zabrzmieć może restrykcyjnie, ale myślę, że muszą zacząć mieć, bo y, inaczej y, będzie im trudno rozmawiać z tym młodym pokoleniem.
Mhm.
Młode pokolenie nie chce pracować, żeby żyć. To jest taka, myślę, y, podstawowa, główna zasada.
Główna zasada.
Oni, i to nawet nie jest tak, że oni będą mniej może pracować, bo słyszymy o tym, o skracaniu czasu pracy i tak dalej, a z drugiej strony słyszymy o tym, że coraz częściej pracują jako freelancerzy, więc często też pracują dużo więcej niż osiem godzin w ciągu dnia. Oni mogą pracować więcej, tylko nie na takich zasadach jak kiedyś, nie w boksie zamkniętym, w przestrzeni, która nie daje im miejsca na oddech, na zmianę, na dyskusję z innymi ludźmi. Jeżeli oni będą mogli żyć w pracy, żyć pracą, ale nie, nie tylko pracować po to, żeby przeżyć, to zdecydowanie będzie nam łatwiej dostać od pracownika to, czego my też od niego chcemy, tak?
Czerpać.
Dokładnie.
Podobno młodzi łączą to, czego nie potrafili do tej pory połączyć ich poprzednicy, czyli na przykład łączą wolność z przynależnością, przyjemność z odpowiedzialnością, wygodę i umiejętność pracy, luz i presję czasu, otwartość i ochronę własnej prywatności.
Mhm. Mhm.
Brzmi tak, jakby mm, młody człowiek to był pracownik idealny,
Brzmi tak, a prawda jest taka trochę, nie wiem czy smutna, ale po prostu żyjemy w czasach, w których wszystko pędzi, my pędzimy i to są bardzo trudne dla nas czasy, tak? Słyszymy, że coraz więcej osób się boryka z problemami, jak odnaleźć siebie w tej rzeczywistości pędzącej, wciąż się zmieniającej. I brzmi to idealistycznie, a prawda jest taka, że po prostu pracownik próbuje odnaleźć jakąś harmonię w tym wszystkim, tak? Chciałby się spełniać jako pracownik, chciałby realizować swoje cele, ale jednocześnie nie chce wracać tak zmęczony do domu, że nie będzie miał siły na to, żeby spędzić czas ze, ze swoimi znajomymi.
bo chce żyć.
Tak, dokładnie.
Nowe pokolenie podobno bardziej, jest bardziej wrażliwe społecznie niż ich rodzice czy też dziadkowie, bo dziadkowie też jeszcze pracują, to to pokolenie pięćdziesiąt plus powiedzmy.
Mhm.
Mm, Czy oni mają jakieś wady? Bo powiedzieliśmy tutaj o tym, że mają mnóstwo zalet, że potrafią wiele rzeczy łączyć.
Mhm.
Do tego jeszcze są wrażliwi społecznie. No idealni, czy nie?
Mhm. Pewnie są bliżej ideału niż, niż starsze.
Wprowadzają firmę na nowe tory.
To na pewno, to na pewno.
Brzmi fajnie.
Mhm, mhm. Może jednym z problemów, y, które możemy wskazać, jest po prostu to, że nie zawsze wiedzą, czego chcą, ale z drugiej strony nie ma w tym nic złego, bo w tej zmieniającej rzeczywistości e, pojawiają się nowe możliwości i możemy sobie elastycznie e, tymi możliwościami żonglować, tak? Więc, więc to też jest bardzo fajna metoda na, na, na znalezienie dobrej pracy dla siebie. Jest coraz więcej właśnie stanowisk freelancerskich, co też nam pokazuje, że sobie żonglujemy tą różnorodnością i że skoro nie wiemy do końca, co chcemy robić, to może spróbujemy czegoś własnego, później może pójdziemy do firmy, że to już dzisiaj nie jest nic dziwnego, że ktoś pracuje gdzieś rok, później pracuje na swoim, potem wraca do kolejnej organizacji i też się cieszy swoją nową pracą, że pracuje projektowo. To nie jest dzisiaj zaskoczenie, a kiedyś byłoby wielkie, tak?
Byłoby wielkie. Czy można powiedzieć, że młodzi szukają pracy w pewnych obszarach głównie? Czy mają, że tak powiem, swoje branże?
Tak bym chyba nie powiedziała. To, to, to zdecydowanie zależy.
Mhm. To nie jest pokolenie I T na przykład, nie.
To często tak mówimy, ponieważ rzeczywiście ta branża I T mocno się dzisiaj rozwija. To są zawody, które no, szacuje się, że będą jednym, jednymi z tych, które będą najwięcej zarabiać. One są bardzo rozwojowe, bo, bo są związane z danymi, tak? A dane to, to, to jest jeden z takich bardziej znaczących elementów, jeżeli chodzi o rozwój rynku pracy i w ogóle naszej rzeczywistości. Ale to jest tylko wycinek. Musimy pamiętać, że, że pracujemy w bardzo różnych branżach, tak? Że to nie są tylko ci white collarowi pracownicy, że tutaj, czyli ci z kołnierzykami, to są też specjaliści, to są też e, pracownicy fizyczni. Oni nadal istnieją na rynku, jest ich bardzo, bardzo dużo e, i, e, i nie możemy myśleć tylko o tych z aspiracjami I T, bo, bo tych zawodów jest dużo więcej.
Czemu, czego na początek życzyć takiemu nowemu pokoleniu, jeżeli oni wchodzą na rynek i muszą postawić ten pierwszy krok? Czy oni wiedzą, co robić?
Mhm.
Życzyć im wytrwałości, cierpliwości?
Mhm. Życzyć im tego, żeby nie zetknęli się ze ścianą, a jeżeli się z nią zetkną, to żeby jednak się nie poddawali na początku, bo e,
Bo oni bardzo często mają puste C V.
to prawda.
Może, mówię puste w sensie doświadczenia zawodowego.
Tak. No właśnie, żeby ta ich otwartość też wiązała się z tym zrozumieniem drugiej strony, czyli tego, że pracodawca jednak no, ma konkretne stanowisko, na którym trzeba wykonać jakieś zadania. Takiej wzajemnej wyrozumiałości, myślę, po obu stronach po prostu. I po stronie pracodawcy, który, który coraz częściej godzi się na to puste C V, bo trochę nie ma wyjścia, ale też nauczył się trochę z tym pracować, ponieważ wie, że może wyszkolić pracownika, może dać mu narzędzia do tego, żeby on nauczył się pracować na konkretnym stanowisku, a pracownik no, musi mieć realne wymagania też, <laughs> realne do, do współczesnego rynku pracy.
Do współczesnego rynku pracy. No właśnie, nowe pokolenie. Trzymam za was kciuki. Wchodźcie na rynek i pokażcie nam, jak to się robi. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję.
Praca szuka człowieka w Radiu Złote Przeboje.
Partnerem podcastu jest O L X, serwis z ogłoszeniami o pracę.